2 lutego lubelscy kryminalni realizowali czynności operacyjne na terenie naszego powiatu. Z posiadanych informacji wynikało, że trzech mężczyzn ma wytwarzać amfetaminę. W jednej z miejscowości w gminie Alwernia wspólnie z policjantami Wydziału Kryminalnego Komendy Powiatowej Policji w Chrzanowie w pomieszczeniach gospodarczych ujawnili produkcję narkotyku, zabezpieczyli 30 litrów płynnej amfetaminy oraz prawie kilogram gotowego produktu. Na miejscu do sprawy zatrzymano dwóch mężczyzn w wieku 38 i 42 lat. Kolejny trzeci mężczyzna, 34-latek, został zatrzymany na terenie miasta Chrzanowa w mieszkaniu. Wszyscy po nocy spędzonej w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych Chrzanowskiej Komendy zostali doprowadzeni do prokuratury rejonowej w Chrzanowie, gdzie usłyszeli zarzuty wytwarzania znacznych ilości środków odurzających. Ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii przewiduje za ten czyn karę pozbawienia wolności do lat 20. 3 lutego sąd przychylił się do wniosku prokuratora i zastosował wobec wszystkich trzech podejrzanych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy.